Siemanko, z tej strony Krokodylek i dzisiaj gramy w Clash Royale, ale mamy opening. Tu mamy Magical Chesta, dwie srebrne skrzynki, jedną złotą. Tutaj mamy te Lightning, ja nie wiem, nie pamiętam, jak one się nazywają. I mamy jeszcze Legendary King's Chesta. No to co? Otwieramy. Silver Chest, Gold, Wizard, Giant Snowball, Gold, Ice Golem, Goblin Gang. Dobra, no to teraz złota, Gold, Zap, jeden Zap, jeden Bats, 27 mortarów, Ice Golem. No to otwieramy Magical Chesta. Gold, Barbariany, Rascals, Fire Spirity, Skeleton Dragons i czy będzie legenda? No, nie ma legendy. Niestety nie ma. Ale my jeszcze mamy tutaj skrzyneczki. Otwieramy. I legenda będzie Sparky. Nie, nie biorę Sparkiego. Graveyard nie. Lumberjack nie. Lava Hound nie. Poluję na Night Witch. Ice Wizard nie. O, Night Witch, nice. Dobra. Skip Strikes. I kolejna lega. Znowu Sparki. Co oni mają do tych Sparki? Graveyard? Ice Wizard. Co jest? Te same karty? Nie, Miner. Czy ja chcę Minera? Dobra, lecę dalej. Fisherman nie. Magic Archer nie. Night Witch. Night Witch. Dobra, Night Witch. No to ostatnia skrzyneczka. W sumie jeszcze będzie drewniana. Dobra, Legendary King's Chest. Czy się w ogóle nagrywa? Nagrywa się. Dobra. Earthquake. Mega Minion.
Goblinowa chatka. Rocket. Strzałki. Dobra, będzie legenda. Biorę tornado. I jakie legendy? No to oczywiście biorę nową. O, sorry, mój pies tam warczy. Cicho, Tosia. Dobra, biorę Ram Rider. Dobra, collect reward. Jeszcze drewnianą skrzynkę. Gold Giant, Royal Giant. No i tak kończymy odcinek. Dobra, Night Witch. Czekajcie, by Rarity. O, dropnęliśmy dzisiaj Ram Rider i razy dwa Night Witch. No i co? To by było na tyle. Opening był kozacki dla mnie. No i co? Cześć!